W dwudziestej drugiej kolejce piłkarze Legionovii zmierzyli się na własnym boisku z Radomiakiem. Ponieważ spotkanie było rozgrywane na bocznym boisku, na którym nie ma odpowiednich warunków do przyjęcia zorganizowanej grupy kibiców gości, ponad setka sympatyków przybyłych z Radomia musiała obejrzeć mecz zza płotu. Ich doping był jednak bardzo dobrze słyszalny na boisku. Sam mecz nie był wielkim widowiskiem, niewiele było w nim sytuacji bramkowych, ale za to obydwie drużyny walczyły bardzo ambitnie. Nie było widać złośliwości w grze zawodników, ale masażyści obydwu ekip mieli sporo pracy. W pierwszej połowie Legionovia miała dobrą okazję, aby objąć prowadzenie, ale Kamil Wójciak trochę się spóźnił i nie trafił w piłkę. Chwilę później znakomitej okazji nie wykorzystał napastnik Radomiaka. Tuż przed zakończeniem pierwszej połowy kolejnej okazji do pokonania bramkarza Radomiaka nie wykorzystał Mateusz Sołtys. Po rozpoczęciu drugiej części gry ponownie głowami zderzyli się Sebastian Janusiński i Andrzej Wójcik. Zawodnik Legionovii po kilku minutach wrócił na boisko, natomiast gracz Radomiaka musiał zostać za linią boczną. W pięćdziesiątej piątej minucie Paweł Tomczyk za brutalny faul został ukarany drugą żółtą kartką i przed czasem zakończył spotkanie. Piłkarz Radomiaka razem z wcześniej kontuzjowanym kolegą zostali wkrótce odwiezieni do szpitala. Grający w przewadze goście częściej byli w posiadaniu piłki, ale niewiele z tego wynikało. Paweł Błesznowski był niemal bezrobotny. Mało brakowało, a w końcówce meczu po błędzie obrońcy Radomiaka zwycięską bramkę dla Legionovii zdobyłby Paweł Madej. Mecz zakończył się bezbramkowym remisem, z którego na pewno nie cieszą się goście.
No przede wszystkim tak, no z gry na pewno mm, nie jestem zadowolony, ponieważ no, drugą połowę graliśmy, praktycznie całą drugą połowę graliśmy w przewadze jednego zawodnika, natomiast e, nie udało nam się stworzyć sobie na tyle dobrej sytuacji, żeby, żeby strzelić bramkę. Nie mieliśmy tak naprawdę w, w żadnej stuprocentowej sytuacji. Wynikało to na pewno z tego, że e, tutaj muszę pochwalić zespół Legionovii, bardzo dobrze zorganizowany w obronie, nawet e, bez jednego zawodnika bardzo dobrze grali, przesuwali.
Trener Marek Papszun miał po tym meczu mieszane odczucia.
Bo z jednej strony graliśmy w dziesięciu większą yy, część drugiej, yy, drugiej połowy. Natomiast no, uważam, że przeciwnik nam specjalnie nie zagroził, nawet w dziesięciu. Te nasze kontry no, gdzieś tam siały trochę niepokój, plus ten strzał Karola Ziąbskiego, który no, widzieliśmy już wszyscy w bramce.
Remis w tym spotkaniu był bardzo ważny dla układu tabeli. Przewaga Radomiaka nad M K S-em Kutno zmalała już tylko do dwóch punktów i rywalizacja o awans dzięki temu stała się bardziej emocjonująca. Legionovia awansowała o jedno miejsce i jest aktualnie na szóstej pozycji. W strefie spadkowej bez zmian Włókniarz Zelów, Warta Sieradz i Narew Ostrołęka.
W dwudziestej trzeciej kolejce Legionovia zagra na wyjeździe z Wartą Sieradz. To spotkanie zostanie rozegrane w sobotę dwudziestego pierwszego kwietnia o godzinie piętnastej w Sieradzu. Wcześniej jednak w sobotę osiemnastego kwietnia o godzinie szesnastej w ramach rozgrywek o Puchar Polski Legionowianie zmierzą się na wyjeździe z O K S-em Otwock.